I cześć, z tej strony Gameplay. Chciałem Was zaprosić do kolejnego odcinka na moim kanale. Dzisiaj oczywiście zrobimy sobie któryś już tam chyba trzeci odcinek z tej serii, czyli karnetów zadymiarskich. Po raz kolejny sobie kupię, kupię karnet, odbierzemy sobie jakieś tam nagrody i otwierzymy, otworzymy sobie skrzyneczkę. Oczywiście łapka w górę za każde gemy to jest łapka w górę. Pamiętajcie, a ja już przychodzę do karnetu. Któryś raz już to robię. Dlatego lubię to uwieczniać na kamerze. Uwaga! Pyk! Odblokowano karnet zadymiarski. Dam, dam, dam. Lubię tak robić. Na pierwszy ogień leci Poco Star. Pierwszy raz jakby mam taką postać, znaczy mamy taki limitowany skin, którego, który, który otworzę. Oczywiście internet mi się zacina. No tak, musiało mi się oczywiście cofnąć, więc jeszcze raz kupuję karnet zadymiarski. Pamiętacie pewnie, że tego Super Rangera Brocka yy, odebrałem bez kamery, a tutaj się kręci mój Poco Star. Jakby nie było, fajny skin. I mega boksik. I szóstka od samego początku. Uwaga! Co to jest? Yy, na maksa Star Power do Surge'a. Piękny początek, naprawdę. Bardzo fajny. Szósteczka, oczywiście połączenie utracone, no bo co mogłoby być fajnego w tym, że musiało mi się od razu połączenie utracić. Biram sto monet. W, w Big Boxie nic nie było. Pakiet odznak. O, nie wiem, nie, nie, nie wiem o co chodzi z tymi odznakami. Jakieś punkty mocy. Zachowam sobie, myślę, na y, pani Colette. Jeszcze jednego megaboxa mamy do otworzenia. sto monet, będę bogaty. I piątka, czyli oczywiście nic. Ale widzę, że tutaj dużo żetonów mam. I monety. No to i tak fajnie. Zagramy sobie... Co mi się wytropiło? Tak? Dwa miałem. Co mi się wytropiło? Poczekajcie. Czy jakaś... Nie, nie, żadnej postaci. Nie wiem, co, co mi się wydropiło. A, widzę. Dodaj na Majkę gadżet. Musiał mi się wydropić teraz. Z, tej, z tego Big Boxa to i tak fajnie. Dwa... A nie. A, ja wiem, co mi się dropnęło. Kiedy, raz mi się dropnęło to... Raz mi się dropnął właśnie ten gadżet. No to robimy to, co powinienem zrobić, czyli biorę naszego Poco, yy, dam Poco Star i gramy. Nie wiem właściwie na jakim trybie grać, bo na oblężeniu ja nie jestem dobry, a Poco na oblężeniu to jest yy, dobicie siebie.
Y, jaką tutaj mamy misję? Jakąś taką za pięćset, żeby ją szybko ukończyć. Może y, obrażenia, ale to na, pe- na pewno nie Poco. Dobra, wejdź to. Poco może też być. W końcu to nasza eventowy skin nasz. Trzeba nim zagrać. Y, z tego co wiem, to nie jest chyba najładniejszy skin do Poco, bo najładniejszy skin do Poco spekulują pomiędzy tym Poco walentynkowym, to on się nazywa chyba... S... Nie, nie pamiętam, jak on się nazywa, jeśli pamiętacie, to napiszcie w komentarzu. I jeszcze tym Poco Piratem. Czy to był Korsarz Poco, czy pirat Poco? No jakiś tam piracki. O kurde, jak mi się do mnie przeteleportował. No nie, nie zdążyłem. Właśnie tu jest problem, bo Poco ma wolny Richard. Pierwsza super, naprawdę niesamowita gra Poco Starym zakończyła się oczywiście powodzeniem, więc biorę coś, czym jestem w stanie wygrać. Hmm, jako że mi się wdropił drugi Star Power do Surge'a, to, to sobie wybiorę ten też Star Power i sobie nim i sobie Surge'em zagramy. W ogóle fajnie, już trzeci odcinek i mam wszystkie karnety. Wszystkie karnety sobie kupiłem i to w całkiem szybkim czasie. Poczekajcie, czy ten Star Power działa? O tak! Jak walnę w ścianę, albo w ten, ten, w kostnicę Mortisa, to się wtedy rozdziela. Czyli tak łatwo mogę, na przykład, no dobra, niełatwo, bo Surge'em, Surge'a pociskami jest wyjątkowo trudno kogokolwiek trafić, to mogę strzelić kogoś w ścianę tak naprawdę? No nie, nienawidzę Max. I kogoś trafić. Wyobraźcie sobie, że stoję sobie tu i tutaj, gdzie celuję teraz, stoi sobie na przykład jakiś gość, co tu na przykład stoi sobie jakiś gość, co ma dwieście H P, ja mam wszystkie te, ym, wszystkie dziesięć P L Cubesów, ale jak ja tylko celuję, to on wtedy unika. Więc biorę tak, pyk i po gościu, nie? Fajny jest ten Star Power, chociaż nie wiem, czy lepszy nie jest przypadkiem ten Star Power z ulepszeniami. Chociaż... Łe. Chociaż na, chociaż na Showdowna to myślę, że ten Star Power z ulepszeniami jest kompletnie bezużyteczny, no bo jak się ma na przykład solo, no to nigdy się nie jakby nie ginie i, i nie odzyskuje tych Star Powerów, więc na solówki właśnie lepszy jest ten Star Power. O, sześćset y, podwajaczy. No coś mi tutaj nie idzie troszeczkę. Mogę, y, mam, miałem trochę jeszcze gemów, ale y, kupiłem sobie, nie pamiętam którego skina. Y, nie, poczekajcie. Nie pamiętam, kupiłem sobie jakiegoś skina, ale teraz nie pamiętam, który to był skin. Y, kupiłem sobie, o, tego Retro Nani i jeszcze agenta tego, agenta Pepe.
No i chyba wszystko. Agent Pepe jest bardzo ładny. Co ja gadam, jaki agent Pepe? No, Pepe Pan Dziobak jest y, wzorowany, znaczy na odwrót. Ten agent P jest wzorowany na Pepe Pan Dziobaku. Agent P. Du, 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 du. No myślę, że nie ma osoby, która tego nie widziała. Nie, co, co, co to jest? Co tak do mnie strzela? To jest... Jak on się... Nie Jackie, tylko ta, Jessie. To była Jessie? Tak, to była ta Jessie, to był ten mroczny rycerz albo mroczny król, nie pamiętam jak to się nazywało. To był mroczny rycerz Jessie. Coś mi nie poszło. Tutaj mam w górze emotki i gadżet, bo to mi tak bardzo przeszkadza. Emotki sobie odblokuję, jak mam je na górze. Jestem kozak Surge. Nie podoba mi się w sumie ten Mecha Paladyn, ale z tego faktu, że on jest za siedemdziesiąty poziom, to go sobie mam, bo żeby było, że o, on to dobił do siedemdziesiątego poziomu karnetu zadymiarskiego i w ogóle. Ech. Muszę się przyczaić na tego soczka, bo się całkiem niebezpiecznie robi. Tutaj jakiś Leon mnie próbuje zaraz w krzaku. Pokaż się, Leonie. Gdzie on jest? Gdzieś tu się czaił. Tam był! Gość. Dobra, to teraz się rozprawię z tobą. A on się mnie boi. Chociaż ma ten, ma jedenaście P R cubesów. Dobra, strzeliłem w tego. Nie, najgorszym tym y, antyatrybutem Surge'a jest to, że on ma tak straszliwie krótki zasięg. I w ogóle nie mogę użyć ulta na tych showdownach. Bo nie ma w sumie po co, bo, bo w sumie, znaczy ten Star Power. Y, mogę użyć ulta, no i co z tego, że będę miał cztery lepszenia i zabije mnie jakiś, kurde, gość na soczku, jak później takich nie odzyskam, no bo nie mogę się odrodzić. Kurde, tutaj ten Le- Leon stanowi wielkie zagrożenie dla nas. Nasza Tara na soczku tutaj próbowała go podjechać, ale jej się nie udało. No nie, no i zginąłem i Leon mnie rozwalił, ale i tak yy, ranga druga, miejsce drugie, to myślę, że jest całkiem dobry wynik. <sighs> Ile jeszcze tych obrażeń potrzebuję? No jeszcze trochę potrzebuję. Myślę, że dobijemy w tym, w tym czasie. I będę miał dużą skrzyneczkę i dwadzieścia gemów, więc sobie jeszcze kupię złotego Barleya, tak do kolekcji skina jakiegoś, byle jakiego. On mi się w sumie podoba, no ale jednak najlepszym skinem chyba do Barleya, chociaż mam Wizarda Barleya. Więc nie wiem, ale ten złoty Barley mi się zdaje, że jest lepszy. Najgorszym skinem do Barleya jest ten, cuk ten cukiernik, on jest taki obleśny. O Jezu, co za umysłowy dziwak. Stoi sobie w tych krzakach, no i co zrobił? No i jesteś dumny z siebie, gościu? Jesteś dumny? Bo ja myślę, że jesteś.
Ta Ems, ja w sumie też głupio zrobiłem, bo ona teraz, ale, bo ona teraz ma dużo power cubesów, ale ta, ta Rosa to chyba przeszła samą siebie. Nie dość, że wie, wiemy już teraz, wiedzą już teraz, że ktoś tam siedzi, bo tak normalnie krzaki nie występują. Dobra, w tą stronę nie ma co iść, tylko jakoś tak wolno idziesz, Sergiu. Pośpiesz się troszeczkę. Jakiegoś Serge'a pojechałem. Ciebie, papa. Podjechał prosto do kolejki do zabicia B, którą zabijemy. Uwaga! Bo uniknąłem zamrożenia, znaczy uniknąłem super strzału, chociaż mam tak dużo... Wow, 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 wow! <laughs> Kurde. Wystraszyłem się, jakby mi, kurde, jakaś lalka Chucky wyskoczyła. O nie, tam do, coś do mnie strzela. A ja tego nie lubię, jak coś do mnie strzela. Kurde, no. No i wskoczyłem prosto w sidła Ems. No, przegramy już to. No dobra, ale przynajmniej któreś tam trzecie miejsce i zero pucharków. Dlatego nie lubię postaci z wysokimi rangami, bo nie można normalnie nimi <laughs> zagrać, żeby dostać ileś tam pucharków. No to biorę, y, biorę tego. Biorę na testy, już jeszcze nim nigdy nie grałem. Gdzie jest nasz pan Wizard Barley? Tak, dla spróbowania, zalogowania się do tego Supercell I D. Nie, nie grałem nim jeszcze, bo żaden z moich kolegów nie miał. Ale ja teraz jestem pierwszy, który ma Supercell I D. No i tak mi się przyjemnie nim gra. Tak sobie wymachuję tymi rękoma. Pyk i pyk i pyk, lamusie. No dobra, nie taki lamusie, bo mnie prawie zabiłeś. Ale trochę, ale go omiatam. Uwaga, zaraz rozpuszczę sok, który cię zamrozi, ha, ha, ha. Trochę słabo, bo tutaj jest ten zwykły sok. Fajnie jakby był właśnie taki, zobaczcie, taki ogień. Takie pole ognia. Jakby było zamrażające, chociaż może takie mrożące. Bo to taki niebieski ogień lodowy. Karl, daj się zabić. <laughs> X D. Idziesz na ulicę, mówi, gościu, daj się zabić. O, tam siedzi jeszcze ktoś. To jest Surge? To mi się zdaje, że Surge. No już. Nie, to była Pamka, ta, którą właśnie dobiłem. Dobra, jestem szybki. Wow, zginąłbym. No i najgorszy przeciwnik, jaki mógł się nam trafić, czyli yy, yy, lewo, prawo, środkowo skrętna Nani z czternastoma perkupsami. Wiem, że nic z tego nie zrozumieliście, bo ja też średnio. No i no już, już, już nie masz po co uciekać, bo i tak przegramy. Chociaż, dobra. Może jest jeszcze nadzieja. Jest jeszcze nadzieja na to, że przegramy. <laughs> X D na, na hita mnie zabił. Tak Max miała na hita, a Max to przecież nie jest zadymiarz, który ma jakoś bardzo dużo ataku, a na hita mnie miał. No niestety.
Nie poszło super, ale jeszcze jeden meczyk, meczyk. I będę miał, uwaga, szesnastą rangę na Barleyu i będziemy mieli misję. Fajnie by było, gdybyśmy tą grę wygrali, bo tak drugie miejsce ciągle, bo jakiś gość się trafia, co ma tyle power cube'ów, że nie da się wygrać. O, ProGamer, cześć ProGamer. Tak to fajnie wygląda, tak się komponuje z tym zielonym. O, tak, tak, takie coś, wyobraźcie sobie, że się Daryl przetacza przez wodę, ucieka nam, a ja nagle stawiam te kolce moje. Co to jest? W sumie taki niebieski ogień. Ser się pierdzieli z tą skrzyn- skrzynką. To Rosa zaraz się pożegna z życiem. Papa. Tutaj była jakaś Pam, to ona też papam. Zrobimy jej. No dobra. Jej wieżyczka padła od razu. Gdzie jest kolejny zadymiarz? Piper. Nienawidzę Piper. On jest chyba najbardziej wkurzającym. Dobra. Najbardziej wkurzającym na duo. Znaczy na solo i w ogóle na showdownach jest najbardziej wkurzającym. Ale jednak zmieniłem zdanie. Najbardziej wkurzający jest Tick i Dynamike. Bo jeszcze ten Barley to, to swoją jakąś taką klasę ma, ale ta Piper po prostu jest... No widzicie, on miał soczek. No i co z tego, że miał soczek, jak głupia Piper go zabiła. Zaraz ją uśmiercę. Jest! Uśmierciłem największego wroga. Nie, nie, tylko nie to. Nie ten głupi portal. Ech, to fajnie. Minus trzy pucharki, no naprawdę. Dobra, przynajmniej pocieszyła nas misja, którą zrobiliśmy. dziesięć gemów i dodatkowy boksik. Pyk i pyk i pyk i nic. Mam tak dużo punktów mocy do tych zadymiarzy. No cóż, to jak będę miał Colette, czyli za niedługo, to się będę z wami widział. Ale, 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 ale duży portfel. Kto słyszał nową nutę Paliona, daje łapkę w górę. I pykłem sobie. A co te trzydzieści gemów mi szkodzi? Miałem sobie kupić y, tego złotego Barleya, ale co jak mam czarodzieja, który jest według mnie fajniejszy, bo ten to taki, taki, taki byle jaki. Zobaczymy, czy ma chociaż inną animację ataku. Znając życie, nie, bo to taki... Każda postać dostaje jakby dziadowskiego skina, jak wychodzi, czyli e, dziadowskim skinem do Barleya jest właśnie złoty Barley, który się niczym nie różni. Dziadowskim skinem do Poco jest ten Poco Star w sumie. Dziadowskim skin... Zobaczcie, dziadowskie skiny. Na co mi to? Dziadowskie skiny. Dziadowskiego skina ma Colt.
Yy, czyli tego bandytę Colta, dziadowskiego skina ma Nita, którego posiadam. Yy, dziadowskiego skina ma Shelly, tego skina ma Shelly, dziadowskiego skina ma ten yy, ośmiobit ma dziadowskiego skina, yy, Emz ma dziadowskiego skina, yy, właśnie Złoty Barley to jest dziadowski skin, Poco Star to trochę dziadowski skin, chociaż nie taki dziadowski. Daryl jeszcze chyba nie ma skina, ale on nie jest dziadowski. Mm, wiele postaci, na przykład Piper ma dziadowski skin, różowa Piper, Biedronka Bit też jest dziadowskim skinem. Mm, Retro Nani jest dziadowskim skinem, y, ten... Dobra, rock, rock, rock'n'rollowy y, Mortis jest dobry, Błękitna Tara jest dziadowskim skinem, Gen, Jean jeszcze nie miał dziadowskiego skina, y, to jest dziadowski skin, to jest, y, poczekajcie, to jest dziadowski skin, mm, Kiełek też ma dziadowskiego skina, którego niestety nie posiadam, czyli tego wakacyjnego. I kruk, biały kruk, mimo że jest drogi całkiem jak na swoją wartość, która jest mała, to też jest dziadowski. Więc ja się z wami żegnam, widzimy się w następnym odcinku i cześć!